Za kogo się przebrałeś? A, za baletnicę.
Co? Co pani dyrektor może mi zrobić?
Kto ją tam wie?
Jak wyniuchać, gdzie teraz są te plakaty?
Mamy trochę czasu, żeby się dowiedzieć.
Czego chcecie się dowiedzieć?
Gdzie są plakaty?
Olo!
O, wybacz.
Haha, pożałujesz tego, Karolku.
Tak, pożałujesz, Karolku.
Odejdź, Wandziu, nie jesteś mile widziana.
O, chyba mnie potrzebujesz.
Co kombinujesz pod grzywką?
Bo tak się składa, że wiem, gdzie są plakaty i ja mam plan.
To jest możliwe.
No dobrze, Wandziu. A co w zamian?
Tak, a co w zamian?
Ach, bądź cicho, Jadziu. To robota dla kobiet. Słuchajcie, plakaty zostaną wyjęte z sejfu jutro podczas balu przebierańców, żeby można było wyłonić zwycięzcę i wtedy uderzymy. Przyda się wsparcie.
Jak długo będzie trwał ten bal?
Pomógłbyś mi założyć ten kostium?
Fajny kostium, Karol.
Dzięki.
Spóźniłeś się.
Głupi Damianek aż 5 razy zmieniał kostium.
Wszyscy na stanowiska.
Wyjątkowo duża frekwencja, nie sądzi pan?
Miecio jest w pogotowiu. Olo też jest gotowy.
Szybciej!
Nie za gorąco ci w tym kostiumie?
Ja nie wiem.
Chodź!
Piękny kostium, Wandziu.
Dziękuję, pani dyrektor.
<laughs> Bułka z masłem. Do dzieła.
Świetne przyjęcie. Poncz jest smakowity. Tak, delicje!
O, balony!
Wara od balonów, gryzonie, są moje!
Dobra, powinno wystarczyć.
O, pani dyrektor, szybko! Piotruś mówi, że ktoś jest w schowku sali chemicznej.
Niemożliwe, sala jest zamykana.
Wiem, powtarzam tylko, co powiedział i... O, proszę!
O mój Boże, co tam się stało?
To był sygnał. Idziemy.
Pani dyrektor, chyba ktoś tam jest.
Halo? Mówi pani dyrektor. Czy tam ktoś jest?
Słyszałem krzyk, a potem huk. Dam głowę, że stamtąd.
Znajdź pannę Kat-Toporską, niech z mojego gabinetu weźmie klucz.
Tak, prze pani. A może powinienem wziąć te plakaty?
Nie, zostawię je w klasie. Pośpiesz się.
Tak jest, rozkaz.
It's so easy being me. I'm Horrid Henry.
Co ty tu robisz, Robalu?
Właśnie zbieram podpisy w ramach mojej kampanii Więcej Warzyw. Podpiszesz się?
Karolek? Karolek!
Karolek? Tu, na ziemi.
Co ty znowu wyprawiasz?
Protestuję, patrz.
<laughs> Trochę przesadziłeś, co?
Likwidacja mojego fortu to dopiero przesada. Nie pozwolę im na to.
Właśnie widzę. No dobra, do zobaczenia, Karolku.
A? Na razie.
A, nie mogłam przypadkiem nie usłyszeć twojej rozmowy z Olem.
To twoja specjalność.
Przyszłam zaoferować swoje usługi.
Twoje usługi? <laughs> Jako kogo?
No wiesz, jako rozwiązywaczka konfliktów.
Jako kto?
Rozwiązywaczka konfliktów. Pani Kat-Toporska zawsze mówi, że jestem dobra w rozwiązywaniu konfliktów.
Tak, bo to zwykle ty je wywołujesz.
Skoro nie chcesz ocalić swojego zasmarkanego fortu, to...
Czekaj, czekaj! Jestem zdesperowany. Oprócz mnie nikomu tak naprawdę na nim nie zależy. Zrobię wszystko, by go nie stracić.
Wszystko?
No tak, bardzo dużo.
W takim razie słuchaj. Wiesz, tak. Macie już coś?
Nie.
Nie.
Nie wiem.
Och, przecież musi tu coś być. Szukajcie dalej. Nie ma czasu do stracenia. Mama Karolka zamówiła już pług talerzowy.
Znalazłem! Przepraszam. Jest tutaj. Jeżeli strony wchodzą w spór o grunt tytułem zasiedzenia bądź użytkowania wieczystego, niezależnie od tego, czy w dobrej, czy w złej wierze, niezależnie od ostatniego wpisu w księdze hipotecznej, dotychczasowy władający ma prawo do zachowania nieruchomości tytułem zasiedzenia.
Ej, co z tego wynika?
Że jest szansa na uratowanie fortu Karolka. Chodźmy.
Jeszcze jedno ciasteczko?
Nie, dzięki, Olo. Przez ten fort straciłem apetyt.
Ciekawe, czy Wandzia i jej ludzie coś wymyślą.
Musowo. Pamiętaj, że w wypadku porażki ona zrezygnuje z honorarium.
Ej, co to znaczy?
A to, że jeśli nie załatwi sprawy, nie dostanie honorarium.
Czego konkretnie?
Kierowania gangiem purpurowej czaszki przez cały miesiąc. I tyle czekoladek, ile zdoła zjeść.
Wow.
Dokładnie.
Halo?
Przepraszam, czy może rozmawiam z producentem programu Wielkie Wykopaliska?
Tak, szanowna pani.
To on! Och, w takim razie mam coś akurat dla pana.
Tak?
Och, tak. Widzi pan, jest pewien stary fort.
Stary fort, mówi pani.
Tak, jest naprawdę bardzo, bardzo stary i grozi mu zawalenie. Należy do mojego przyjaciela Karolka. W zasadzie to on nie jest moim przyjacielem, ale na tę chwilę...
Grozi mu zawalenie, mówi pani?
Och, tak, w każdej chwili.
O, w każdej chwili?
Grozi mu naprawdę bardzo, bardzo poważne niebezpieczeństwo. A wydaje nam się, że teren, na którym stoi ten fort, jest ważnym obiektem
Archeologicznym.
Tak, właśnie, nieznanym. Chodzi nam o to, że trzeba go chronić, bez zwłoki. Dziękuję. Ha, dobrze wykonana robota. Teraz pora na część B planu A.
Czy pan jest ojcem Karolka?
Tak. Co znów zbroił?
Zawiadomił nas o ważnym
Archeologicznym.
<clears throat> odkryciu.
A, rozumiem.
Musi pan to podpisać.
Co to jest?
Oświadczenie, że nie rozbierze pan fortu bez uzyskania zgody konserwatora. Tu jest długopis.
O, nie, rozumiem.
Ha, ha! Gangu purpurowej czaszki nadchodzę!
Spinakia oleracea też wygląda apetycznie.
Co u licha tu się dzieje?
Oczywiście odbudujemy twój fort tak, jak sobie tego życzysz, ale najpierw musimy wykopać te kawałki, które od wieków tkwią w ziemi.
Super!
Co?
It's so easy being me. I'm Horrid Henry.
Marchew, lody, więcej marchwi.
Z ostatniej chwili od dzisiaj lody przestają istnieć. Powtarzam, lody przestają istnieć. Przestają istnieć!
Bakłażan, cukinia, karczochy. Mamo, możemy zrobić przepyszną sałatkę.
A ja muszę mieć lody. Co? Gdzie się podziały wszystkie lody? Od zawsze były tutaj. O! Gdzie się podziały moje lody?
Nie bądź koszmarny, Karolku. No i musiałam kupić te wszystkie uszkodzone puszki z marchewką. Tylko spójrz.
To nie moja wina, że wycofali ze sprzedaży wszystkie lody.
Mógłbyś przynajmniej pomóc mi to schować.
Zbierz 6 kuponów i wygraj wycieczkę do fabryki lodów Bałwanek.
I ułóż hasło reklamowe.
A tak, z tym to sobie poradzę.
Mamo, co na kolację?
Marchewka.
Super!
Co?
Ty, posłuchaj tego. Lody bałwanek smakują cudnie, jak jesz ich dużo, na pewno schudniesz. <laughs> Jeśli to hasło nie wygra, to nie nazywam się Olo.
Dzięki, Olo. Dobry z ciebie kumpel. A nie mówiłem? Wygrałem! Tak! Karol górą! Karol górą!
Karolku!
<laughs> Lecę!
Witajcie, panowie, w fabryce lodów Bałwanek. Mamy taki zwyczaj, że wszystkich witamy ozięble.
<laughs> Nazywam się Zimny Stefan. Oprowadzę was po tej lodówce. <laughs>
Dostaniemy darmowe próbki?
Karol!
Jasne, że tak. <laughs>
Tak!
Poznajcie bałwanoroboty. To wyjątkowe bałwany. <laughs>
O!
A tutaj mieszamy wszystkie wyborne składniki. <laughs>
O, ale lodów! Nie mogę się doczekać, aż mnie się z głodu.
Proszę, mama dała na wypadek, gdybyś zgłodniał.
Dzięki! O, znowu marchew?
To są nasze najnowocześniejsze urządzenia.
Opowiedzieć ci kawał?
Potwierdzam.
Co będziesz miał, jak skrzyżujesz bałwana z krokodylem?
Jak brzmi odpowiedź?
Odmrożenie.
Karolku, no chodź!
Muszę iść.
Teraz czas na darmowe próbki. <laughs>
Tak!
A to co? Morelowe? <laughs>
Jakiekolwiek są, są pyszne.
Istotnie dobre, ale jednak nie mogę rozpoznać smaku. <laughs>
Spróbuj, Karolku.
To marchew.
Marchew?
It's so easy being me. I'm Horrid Henry.
Ha! Chciałbym też kawałek czekoladowego tortu, no i bezę z kremem
Pawłowej, kochanie. Ten pokój nie jest różowy, tak samo jak misiek.
Och, nie denerwuj się, dziecko. Przygotowaliśmy dla ciebie niespodziankę.
O, czyli co?
Tada!
O, bilety na ligowy finał?
Nie, to są bilety na mistrzostwa gry w pchełki. Chodzimy na nie co roku.
Fuj, ale ja nienawidzę pchełek!
<laughs> To jest życie!
Karolku, przyniosłam ci 3 kolejne porcje lodów.
Dobra, niech pani to postawi.
Proszę.
Dziękuję!
Halo?
To ja. Chcę rozmawiać z moimi rodzicami.
Czemu?
Ponieważ wracam do domu. Tu jest beznadziejnie.
Jeżeli ona teraz wróci do domu, to ja wypadnę z gry. Tak mi przykro, ale żadne z nich nie może podejść do telefonu. Zadzwoń za tydzień, pa! <gasps> O, to ja potrzebuję czegoś ze strychu.
Akurat stamtąd?
Trzymamy tam jedynie stare pluszaki Wandzi.
Akurat są mi potrzebne pluszaki i to dużo. Już!
Dobrze, Karolku, idę.
A konkretnie jakie?
Wszystkie.
Ktoś przyszedł, pójdę otworzyć.
Niech pan nie schodzi, ja otworzę. Ojej!
Karolku, czemu drabina leży?
Proszę się nie niepokoić, zaraz ją przystawię. Tak, kto tam?
Dobrze wiesz kto, Karolku. Zawołaj moich rodziców.
W tej chwili są oboje bardzo zajęci. Wpadnij w przyszłym tygodniu.
O, gorzko tego pożałujesz.
Możliwe, ale wcześniej wygram nagrodę pieniężną. Gdzie jest mój komiks z mutantem Maxem? Chcę go mieć w tej chwili.
Już, już, Karolku. O, proszę, Karolku, przyniosłam ci też najnowszą płytę zabójczych szczurów.
Masz już nowy super mega miotacz, Karolku?
Nie jestem pewien. Może.
Proszę, zestaw do mrocznej oranżady. Dokładnie taki, o jaki prosiłaś.
A tu są bilety na mecz piłkarski.
W końcu! A na kolację chcę zapiekankę pasterską, a nie tę okropną kapuchę.
Tak jest, Wandziu.
W tym bałaganie nie można niczego znaleźć. I czemu wszystko jest różowe?
Nie bądź wredna, Wandziu.
Nie jestem Wandzią, jestem Karolek. Chwileczkę. A? Zmieniam się w wredną Wandzię. Nagroda nie jest tego warta. Chcę wrócić do domu, proszę!
Nic z tego, Karolku. Nie odeślemy cię do domu, bo podoba nam się, że z nami mieszkasz.
To niesprawiedliwe!
Czego tu chcesz, głąbie?
Chcę wrócić do domu.
O, czyżby przestał ci się podobać mój dom?
No, nie podoba mi się.
Wielka szkoda, Karolku. Jakoś musisz się przemęczyć.
Eureka! To jest to! Skoro nie umiem nakłonić wrednej Wandzi, żeby mi pomogła, sam będę musiał sobie pomóc.
<laughs> Ciekawe, jak na to zareagują.
Karolku!
Z całej siły daję po garach. Bardzo głośno.
Wspaniale! Nic nie przebije gry na perkusji, co, Karol?
Ale strasznie dużo przy tym hałasuje.
O tak, zupełnie jak Wandzia. Uwielbiamy, kiedy Wandzia gra na perkusji.
O, ale porażka.
O, Karolku, co teraz robisz?
Nic, tylko odrobinę zmieniam wystrój.